Droga Izabelo, z okazji Twoich 18 urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń oraz żebyś po pomyślnym zdaniu egzaminu spotkała na swojej drodze jak najmniej czerwonych, a jak najwięcej zielonych.
Świateł!
Świateł!
Iza, wiesz, że nieczęsto spotykamy się wszystkie razem.
Ale dzisiaj tutaj specjalnie jesteśmy wszystkie dla Ciebie.
Żeby życzyć Ci zdrówka, szczęścia,
miłości z Sadzikiem,
uśmiechu na twarzy,
zdania matury, zdania prawka, żebyś nas woziła.
Żebyś wytrzymała z Sadzikiem jak najdłużej.
Raczej on z tobą.
Nigdy się nie poddawaj.
Nie zachlaj się na 18. Zachlaj się, zachlaj.
Radości z życia.
Izunia, obchodzisz 18 urodziny, wkraczasz wreszcie w swoją upragnioną dorosłość. Życzę Ci, abyś w tym swoim dorosłym życiu dokonywała samych słusznych i dobrych wyborów. Żeby Ci szczęście i zdrowie dopisało i żeby nigdy nad Twoją głową nie pojawiały się chmury, tylko żeby zawsze dla Ciebie świeciło słoneczko i żeby księżyc był zawsze w pełni i wszystkie gwiazdki na niebie, żeby były Twoje. Wszystkiego dobrego, 100 lat.
Życzymy Ci zdania prawka za pierwszym razem.
Uśmiechu na twarzy.
Samych najlepszych imprez, samych szóstek z matmy.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, zdania prawa jazdy za pierwszym razem, dobrze zdanej matury, udanych osiemnastek, twoja będzie chyba najlepsza, wspaniałego masz chłopaka, wytrwałości w związku, no i czego sobie tylko życzysz.
Samych szóstek w dzienniku.
Samych nadziejnych rysunków.
I dużo, dużo miłości.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Miłości.
Spełnienia marzeń.
I wszystkiego co najlepsze.
Cudownych przyjaciół.
Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
Iza, Iza.
100 lat!
Kochana Janotka, z okazji Twoich 18. urodzin życzę Ci przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia, dużo miłości z Mateuszem, żebyście się nie kłócili. Życzę Ci super udanych wyjazdów, żebyśmy jak najczęściej wyjeżdżały gdzieś razem i ogólnie żebyś podróżowała, żebyś sobie wreszcie zrobiła zdjęcie do wizy i wyrobiła wizę, żebyś zdała prawo jazdy za pierwszym razem, żebyś zawsze była zadowolona, uśmiechnięta, miała milion bismartów pod rękoma i nigdy od nich nie przytyła, żebyś była zawsze sobą, uśmiechnięta i taka kochana jak jesteś i miała wokół siebie mnóstwo super ekstra przyjaciół. Całuski. A, i jeszcze jedno. Iza Pyza, daj gryza, ewentualnie Liza.
Kochana Izusiu,
z okazji Twoich urodzin wszystkiego najlepszego, szczęścia, spełnienia marzeń
chciałabyśmy Ci życzyć dużo zdrówka, pomyślności, i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, zdrowia, szczęścia.
Udanej imprezy.
Małych sadzików.
Fajnego chłopaka.
Wszystkiego najlepszego, Iza, dużo szczęścia i miłości, zdrowia, no i ogólnie wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Więc trzymaj się, buziaczki, papa.
Wszystkiego dobrego, błogosławieństwa Bożego, wszystkiego co najlepsze każdego dnia, wesołości, szczęśliwości, miłości od wszystkich, żebyś zawsze piękną, młodą była jak najdłużej i żebyś nie, jak ciocia nie utyła. Całuję.
Cześć Józiek. Mam tutaj takich dwóch dżentelmenów, którzy twierdzą, że kończysz 18 lat. No z tego powodu chciałbym Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia, żebyś miała bardzo dobre wyniki na maturze. Chyba, że nie, chyba, że już miała maturę.
Nie, jeszcze nie miała, nie miała.
<laughs> No. No i w ogóle wszystkiego najlepszego. Myślę, że mnie poznajesz, to tak, bo dawno Cię nie widziałem, podejrzewałem, że masz dopiero 15 lat, a ty już 18 lat skończyłaś.
Właśnie szybko ten czas leci.
No. Także życzę Ci wszystkiego dobrego.
Izuniu, z okazji 18 urodzin życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
Szczęścia i radości w dorosłym życiu.
Życzę Ci, wnusiu, w dorosłym życiu zdrowia, szczęścia, wszystkiego dobrego, babcia.
Siemanko Iza, to ja twój brat.
Ja twoja szwagierka.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego w tym dorosłym życiu.
Spełnienia marzeń.
Zdrowia.
<laughs> Dostania się na wymarzone studia.
I ogólnie szczęścia. Cześć.
Kochana Izuniu, z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. I czego sobie życzysz? Kocham Cię!
Iza, ta statuetka jest dla najlepszej laski w mieście. Czyli dla ciebie. Twój przyszły zięć.
Iza, z okazji Twoich urodzin chciałbym życzyć Ci spełnienia wszystkich marzeń, również tych najskrytszych, żebyś zawsze była zdrowa, pogodna, wesoła i energiczna, taka jak jesteś teraz, żebyś zdała dobrze maturę, a to już bardzo blisko, żebyś dostała się na swoją wymarzoną architekturę i rysowała tak pięknie, a może nawet jeszcze piękniej niż rysujesz teraz, żebyś narysowała mi wreszcie mój własny, osobisty portret. Żebyś tak zawsze, zawsze tak cudownie tańczyła, jak tańczysz teraz, bo wiesz, jak uwielbiam z tobą tańczyć. Żeby ci się zawsze w życiu wszystko układało i szło po twojej myśli, żeby nie było na nim zbyt wielu zakrętów i wzniesień, żeby zawsze była prosta droga. Iza, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Żyj nam 100 lat, bądź zawsze taka super, jak jesteś teraz i w sumie to możesz jeszcze trochę ze mną wytrzymać. Kocham cię.
Iza, kochamy cię! Wszystkiego najlepszego!